Czuję się uzależniona od słodyczy. A pomyślałaś o tym, że za mniej niż pół roku możesz sobie podziękować za uzależnienie od słodyczy? Zobacz, w relacji z jedzeniem masz jak w soczewce wszystko, um, a wszystkie mechanizmy ci tutaj wybijają, zarówno fizyczne, jak i psychiczne, i kontakt z ciałem, i czucie w ogóle ciała, i różne przekonania na temat um, dawania, ale i stawiania sobie granic, i krytyk wewnętrzny, który zaraz się będzie odpalał, że za dużo, i jakaś tam perfekcjonistka, tylko czysta micha, bo jak nie, to już wiesz, zepsułaś wszystko, możesz lecieć z tym koksem. I świadomość, i przekonania, i różnego rodzaju schematy, i pewnie cofka do dzieciństwa, wiesz, i to, co tam w domu słyszałaś, i to, co myślisz o sobie, i poczucie wartości, i w ogóle um, widzenie siebie, swojego ciała, relacja, um, jakby bycie wystarczającą, tak, dla siebie e, i sięganie po to, o czym, kurde, wszystko jak w soczewce wybija w tym obszarze, w tym, w tym objawie pod tytułem jedzenie. Ja czasami mówię, że to jest góra lodowa, ale tak naprawdę wybija i wybucha, więc bardziej taki wulkan. Tu się wszystko, wiesz, kiełbasi pod spodem, bach! I wybija w napadzie objadania. Więc masz niepowtarzalną szansę, że skoro już tak masz i skoro już masz tak przechlapane, hej, to jest twoja szansa na to, że jako na tacy masz pokazane, nad czym masz pracować. Więc możesz sobie dzięki temu to przepracować i za mniej niż pół roku być w miejscu, o którym dzisiaj nawet nie marzysz, w fantastycznym życiu, gdzie żyjesz w zgodzie ze sobą, gdzie bez lęku spotykasz się z trudnymi obszarami w swoim życiu, bo umiesz sobie z tym radzić. Nie przez napady, nie dzięki chipsom i nie przez czekoladę. Skoro już to masz, to wykorzystaj, bo po to dostajemy takie lekcje, żeby na tym rosnąć. Więc jeżeli czujesz, że to jest ten czas dla ciebie, żeby się naprawdę solidnie za to wziąć, zapraszam. Mentoring, praca jeden na jeden i naprawdę solidne, głębokie podejście do tego, żeby, wiesz, się zanurzyć trochę pod tą powierzchnię, nie? I zobaczyć, co tam w środku jest i przepracować źródło, a nie objawy. Trzymaj się.